Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Miał być odcinek dzisiaj z działki, ale niestety jest taki mrozik, że auto odmówiło posłuszeństwa. Nie chciało odpalić. Teraz wyszło słońce. Też podłączyłam akumulator do ładowania to już jakiś czas temu, jak próbowałam go odpalić. Wyszło słoneczko, więc może jeszcze dzisiaj się uda na tą działkę pojechać, aczkolwiek jest już dosyć późno. No, tak się zastanawiam, bo chciałabym podjechać, chciałabym tam coś porobić, a jednocześnie, wiecie, <laughs> jak już tak czas goni, to też człowiek nie chce z wywalonym językiem potem roboty ogarniać. Żeby nie marnować czasu, postanowiłam sobie tutaj trochę porobić różnych takich rzeczy i wybaczcie, ale musiałam chwilę przerwać nagrywanie, ochłonąć, bo jakiś durny babsztyl darł się na mojego psa, bo szczekał na jej psa. Z tym, że tamten jej pies też szczekał na mojego psa. Więc tak, no, ludzie, nie? No. Na czym to ja ogólnie skończyłam? W ogóle z wątku teraz mi to wszystko wywaliło. Nie mam pojęcia, o czym mówiłam. Znaczy się na pewno o tym, że chciałam jechać dzisiaj na działkę i że samochód nie odpalił. No to teraz w tej przerwie próbowałam jeszcze raz go odpalić w nadziei, że będę się mogła na chwilę stąd wyrwać i spędzić ten czas jakoś miło. Ale niestety no nie dało się. Kilka razy próbowałam, także znowu go podłączyłam, niech się dalej ładuje. No i tak, dzisiaj na pewno już nie zdążę pojechać na działkę. No niestety, nie mam na to wpływu i chociaż jest mi bardzo przykro, to wiem, że nie powinnam się z tego tytułu teraz za bardzo martwić. Także żeby tego czasu dzisiejszego nie marnować, to zrobiłam parę rzeczy w ogóle tak w ogródku, które chciałam już wcześniej zrobić, a na które nie było czasu. Jak skoro już byłam ubrana, miałam nawet herbatę zrobioną w termos, parę rzeczy zabranych już do samochodu. No i tak. Porobię jeszcze chwilę i na dzisiaj będzie koniec, bo jest zimno, kurczę, się nie dziwię, że ten samochód stary grat nie chce odpalać, jest minus 6 stopni. Także jak dla niego to naprawdę jest <laughs> ekstremalne warunki już. Wyrąbałam jeszcze w oczku wodnym dwa przeręble dla rybek, pokażę Wam tam przebitkę z tego.
Bo ten lód, mimo tego, że nie jest gruby, no to wiecie, po całą powierzchnię oczka zajmuje i tam jest mało tak naprawdę miejsca, mało tej wody i podejrzewam, że miałyby szybko by ich to przydusiło. Dlatego tak wykuwanie tego lodu jest dosyć ważną rzeczą. Całe szczęście nie ma takich mrozów, żeby to przemroziło aż do dna. Były takie zimy, że to oczko, bo ono nie jest głębokie, ono tam w najgłębszym miejscu to tak, nie wiem, może do kolan sięga mi. Były takie zimy, że przemarzało aż do końca. Wtedy było trochę problemu. Teraz podobno te mrozy mają się lada dzień skończyć, także nie boję się, że aż tak bardzo to zaszkodzi rybom, bo gdyby przemarzło do końca, to prawdopodobnie ryby by nie przetrwały. Chociaż nawet w tym momencie, kiedy to tam przemarzło do końca, jakieś pojedyncze rybki przeżyły i wiecie, gdzieś tam zakopane widocznie w mule czy coś, może je schibernowało na moment, <laughs> ale dały radę. Tak więc no, nie martwię się jakoś tak bardzo o to. Gdyby faktycznie miały przyjść mocne mrozy, to najwyżej zakryję to słomą i tak przeczekają sobie, nie? Ale ważne, żeby jednak od czasu do czasu dać im tam dojście do powietrza, bo no, żeby nie zadusiły się z braku tlenu. A co jeszcze dzisiaj zrobiłam, to właśnie stoicie w tym miejscu, gdzie dzisiaj pracę wykonałam. Zaraz wezmę kamerę, to Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda, chociaż teraz siedząc tutaj i patrząc na moje dzieło stwierdziłam, że źle to zrobiłam, będę musiała poprawki zrobić, bo patrząc z bliska zupełnie inaczej to wyglądało, a patrząc z daleka widzę drobne niedociągnięcia. Zaraz biorę kamerę i Wam pokazuję co i jak. A więc zabrałam się w końcu za zrobienie tego płotka tutaj, który ma osłonić warzywnik przed kaczkami. Płotek będzie, tak jak widzicie, te podłużne deski. Na tych trzech palikach tutaj będzie płotek. On nie będzie sięgał, tak jak chyba Wam już mówiłam, nie będzie sięgał do samego płotu tam od sąsiada, tylko tutaj będzie właśnie taki kawałeczek. Tutaj będzie w tym miejscu, gdzie jest wolny, będzie furtka i tu przy samym foliaczku też jeszcze będzie kawałek płotka. No, znowu szczekanie psów. Będzie kawałeczek płotka, który no, że zasłoni, żeby one tam nie mogły po prostu wchodzić dalej. Tam natomiast od tego płota, który buduję w tej chwili, aż do tamtego płotka od kaczek, gdzie jest tak prowizorycznie na razie zastawione, będzie szła po prostu siatka i w ten sposób będzie One będą miały wyjście po prostu ze swojego wybiegu i jednocześnie będą tutaj osłaniały też z tej strony mój warzywnik przed ślimakami, także ślimaki będą miały prawdopodobnie teraz większy problem, żeby się dostać do moich warzywek. Że kaczuchy będziecie miały dużo roboty latem, żeby tutaj zabezpieczyć wszystko. No a co chciałam Wam pokazać, że... Ojej, teraz jak ja mam tu przejść? Będę musiała po tym gównie. Dobra, dam radę, zamrożone. Że nie jestem zadowolona ze swojej pracy, bo chyba mi się oko zwichrowało, bo tak teraz patrzę, że nie za bardzo to... Chociaż nie wiem, tam kurczę, z tamtej strony wygląda całkiem spoko, a z tej strony wygląda, jakby nie było w pionie poukładane te deski. I oczywiście nie brałam do tej pracy poziomicy, bo to bez sensu. Natomiast no tak chociaż trochę mogłoby to wyglądać porządnie. Chyba będę musiała po prostu to wszystko trochę popoprawiać, trochę bardziej zwrócić uwagę na to, żeby ten pion jednak tutaj zachować, no bo to tak słabo, szczerze mówiąc, wygląda. Jeszcze tak z daleka spójrzmy, jak to wyszło. Nie no, tutaj z tej strony z daleka wygląda w miarę okej. Z tamtej jakoś tak dziwnie się gryzie. Może to po prostu jakieś złudzenie optyczne, przez to, że te deski też, znaczy sam grunt po prostu spada troszeczkę tutaj w lewą stronę i może to dlatego tak wygląda. No nie wiem. Spróbuję coś tam jeszcze przy tym podziałać, ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj będę już kończyła pracę. O, dość, mam dość, szczerze mówiąc. Jestem zawiedziona dzisiejszym dniem. <laughs> Także niestety, ale nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli i nie zawsze da się z ludźmi żyć normalnie tak, jakbyśmy chcieli. No nic. Dobra, to do zobaczenia jutro. Dzień dobry w kolejnym dniu. Całe szczęście dzisiaj mróz odpuścił. Udało się odpalić samochód, udało się przyjechać na działkę. Udało się. I jestem z tego powodu bardzo, ale to bardzo szczęśliwa, bo zawsze jak tutaj jestem, to jestem szczęśliwa. Patrzę sobie, czy wszystko w porządku z naszymi drzewkami, ale nic nie widzę, żadnych śladów tutaj podgryzania. Wzięłam dzisiaj, to tu o, telepie za mną wózek, bo misja na dzisiaj to jest uprzątnięcie tego drewna, które pocięliśmy poprzednim razem, jak byliśmy tutaj. Znaczy nie poprzednim, po poprzednim. No i chcę je po prostu zwieźć stamtąd. Dzisiaj jest jeszcze ziemia bardzo fajnie zmrożona, więc podejrzewam, że będzie się lepiej wiozło niż na takiej grząskiej. No jest kawałek, z tym trzeba jechać, ale to nie, i tak po takich wartepach, nie? Ale pomału, pomału coś tam dam radę.
No, najważniejsze, że samochód odpalił. Jednak kurczę, to, że było w nocy koło, nie wiem, chyba z -9 czy coś takiego Jarek mówił, bo on tam w środku nocy wstaje, żeby do pracy jechać. Roxy, chodź! Chodź! No, w ciągu dnia -6, także temperatura dosyć ekstremalna, jak na, mówię, starego diesla i tak, no, miał problemy. Może powinien w garażu stać po prostu, ale garaż jeszcze cały czas zawalony, zarzucony wszystkim. O, teraz sobie mogę tu na skróty jechać, bo przecież jest skoszony tutaj już ładnie. No, także odpalił. Śnieżek troszeczkę dzisiaj pada, ale to takie padanie, wiecie, tak nie za mocno, więc nie boję się raczej, że w tym czasie, kiedy będę tutaj robiła, zasypię mnie na tyle, że nie wyjadę. Znaczy, tak jechałam w tą stronę i tak się zastanawiałam, iść ten kawałek przez las, czy dojechać do tego. W sumie nie miałam dzisiaj jakoś dużo do noszenia i też wózek mogłam sobie wpakować po prostu wszystko do wózka. Ale stwierdziłam, że nie jest aż tak tragicznie. Jak widzicie, tego śniegu jest tam tyle, co cukrem, pudrem by ktoś przysypał, jak ja to mówię. No i stwierdziłam, że po prostu zajeżdżam na samą działkę i już. Co będzie, to będzie. Najwyżej tu zostanę już.
No to chyba pogoda zaczęła decydować o tym, że jednak mam tu zostać dzisiaj. Zaczęło bardzo mocno <laughs> padać, takie duże płatki śniegu. Najpierw lekki grad padał, teraz wielkie płatki śniegu, a ja dopiero jestem w połowie mojej pracy. Także jeszcze chwila, no ale nic, przynajmniej jest pięknie, jest naprawdę pięknie. Więc jak już postanowiłam, że przestawię samochód, nie mówiłam Wam o tym, ale tak patrzyłam, jak to śnieży. I ze względu na to, że jednak jestem tu sama, no i po prostu się boję, <laughs> żeby tu nie utknąć. Nie, szczerze mówiąc, nie byłoby tak źle, ale nie to, że się boję, tylko chodzi o to, że jak ja bym tu utknęła, to by musiało być wmanewrowane w to kilka różnych osób, żeby mnie stąd wyciągnąć i żeby po prostu nie robić ludziom kłopotu. Postanowiłam po prostu, że dla mnie to nie jest jakiś wielki problem, żeby przestawić samochód, ten kawałek, po prostu się przejdę w to i z powrotem i tyle, a nie będę musiała nikomu po prostu zawracać gitary, że tak powiem, żeby mnie stąd wyciągał, gdyby miało padać jeszcze, no bo Jak widzicie, <laughs> teraz prawie nic nie pada, takie drobniutkie płateczki tylko lecą. Niebo nawet miejscami przebłyskuje błękitem, więc tak, jak tylko przestawiłam samochód, to się pogoda poprawiła, ale dobrze, że on jest tam wyżej, ja już jestem spokojna, że przynajmniej wyjadę stąd bez żadnego problemu, bo jednak no jest ten śnieg śliski, pod spodem ziemia jest fajnie zmarznięta, to jest super, ale śnieg jednak jest śliski na tej trawie i tak samochód bujało dosyć, także dobrze, że to zrobiłam i teraz jestem spokojniejsza, mogę przystąpić do dalszego działania. Dobra, właśnie rozpakowałam ostatni wózek, to był ostatni kurs. Nie wiem, chyba z 5 kursów w sumie wyszło, 6 może. Nie liczyłam dokładnie. Przed chwilą mi tu lisek przebiegł, ale Roxy go w ogóle nie zauważyła. <laughs> Także czujny pies bardzo. No, nawet świeciło piękne słońce, w sumie się rozebrałam, znaczy kurtkę sobie zdjęłam i było ciepło i czapkę. Teraz sobie zrobię herbatkę, ale się już muszę ubrać, bo teraz słońce zaszło, zrobiło się chłodniej zdecydowanie. Także robota na dzisiaj, ta, która była zaplanowana, <laughs> zrobiona. No powiem Wam, że wcale nie jest źle, biorąc pod uwagę, że tych gałęzi nie było za dużo, tych powalonych pni. Udało nam się już teraz wszystko uprzątnąć. Oprócz jeszcze gałęzi, oczywiście zostały jeszcze nam gałęzie, tam nie wiem, czy widzicie, jest sterta jeszcze tych gałęzi, ale to już, tak jak mówiłam, niech sobie tam nawet przesycha, chociaż może i to raz jeden wezmę i przewiozę tutaj bliżej do ogniska. I jak będziemy po prostu, żeby sobie coś podgrzać, zrobić kawkę, czy herbatkę, czy jakieś jedzonko, może jak będzie ładniejsza pogoda, to zostanie już po prostu na ognisko, żeby to spalić. I tutaj też jest jeszcze taka mniejsza kubka, także takiego chrustu na pewno będzie. No, a drewno i tak jak mówiliśmy, do wędzenia się nada. I na ognisko też tutaj, jak będziemy, też się coś przyda. Także jesteśmy zaopatrzeni na jakiś czas. Nie jest tego tyle, co prawda, żeby tam pewnie na cały rok wystarczyło. No ale zawsze to coś, zawsze jakieś już troszeczkę tego drewna jest. Przydałoby się też tutaj troszeczkę porządków porobić, powycinać takie gałęzie, czy nawet pozbierać sam ten chrust, który opadł, bo tak jak już Wam mówiłam, też z góry po prostu spadają te suszki. One gdzieś tutaj się plączą między gałęziami. I to też trzeba będzie raz kiedyś sobie wziąć tutaj, powybierać, żeby no nie, po co to ma tutaj leżeć i też no, jakieś powalone drzewo i tak dalej. Może się za to raz kiedyś zabierzemy troszeczkę, żeby też tutaj oczyszczyć delikatnie.
Przy strumyczku, przynajmniej miejscami, no nie chcemy też, żeby tutaj było tak, wiecie, picobello wszystko zrobione, bo to bez sensu, nie? To jest dzika przyroda tutaj, tu nie ma co się za bardzo też no, wchodzić jej w drogę, bo to i tak będzie zarastało, i tak będzie tutaj pełno gałęzi spadało, ale miejscami gdzieś tutaj właśnie ten kawałek od początku działki można by było dotąd gdzieś wyczyszczyć, a tam niech się dzieje co chce. Tylko usuwać te gałęzie, które po prostu wchodzą w, no, żeby nie blokowały przepływu wody za bardzo już tutaj, nie? Żeby ta woda sobie mogła tutaj swobodnie w miarę płynąć. Ładnie ten strumyk wygląda, lubię go, bo po prostu tak człowiek staje i gdzieś tam słyszy zawsze tą wodę. Mikrofon tego aż tak nie zbiera, ale cały czas słychać, że ta woda sobie tutaj chlupocze, że to płynie, że to żyje. Lubię takie dźwięki. Co tam? Musi być chyba trochę parę stopni na plusie, bo pomimo tego, że tak ładnie padało, to niewiele tego śniegu w sumie zostało, a ziemia też jest zmarznięta po tych kilkustopniowych mrozach, no prawie 10 stopni. To aż dziwne, że tak szybko wszystko się rozpuściło. A takie wielkie płatki padały i to wszystko teraz zeszło, także <laughs> pewnie głupotę zrobiłam, że wyjechałam samochodem wcześniej. No ale co, jak tak sypało, to sobie myślę, że bezpieczniej będzie <laughs> po prostu zostawić go wyżej i nie mieć problemu wyjechania. Tutaj ten kawałek jest najgorszy, taki właśnie samego wyjazdu, pod takie lekkie wzniesienie i tam się zawsze nam największe problemy z wyjechaniem robią. Także no cóż. Dzięki, Roxy, zasłaniasz cały obraz. <laughs> No. Co, chcesz do domku już jechać? Czy chcesz zostać tutaj? Moi drodzy, to już wszystko w tym dzisiejszym odcinku, także dzięki Wam serdeczne za oglądanie, za wszystkie Wasze łapki, za wszystkie Wasze komentarze. Trzymajcie się zdrowo, ciepło i nie dajcie się tym mrozom, które podobno jeszcze mają wrócić. Przynajmniej u nas niby ma naśnieżyć, potem znowu mrozić. No zima, no co począć, nie? Luty jeszcze cały czas mamy, także spokojnie, może ta zima jeszcze być, jak dla mnie może, nie ma żadnego problemu. Także gorącą herbatką się rozgrzewać i oby do wiosny. Trzymajcie się, pa pa!